W drugiej lidze za to kapitalnie sezon zaczął Kubart. Pokonał m.in. bardzo międzynarodowy Thomson Reuters.
To jest pierwszy taki nasz mecz chyba w tym sezonie oficjalny. Niedawno skończyliśmy treningi na hali. Całkowicie inna gra. Dopiero weszliśmy na sztuczną trawę, chyba jesteśmy po pierwszym treningu, więc to się jakoś odbiło.
Czyli potencjał jest, bo jak poszliście za ciosem, to było nieźle.
Oj, potencjał jest, potencjał jest. Tak, mamy kilku nowych zawodników. To jest też ogromny, ogromny atut naszej drużyny, że co roku tych zawodników przybywa ze względu na to, że firma się rozrasta, obecnie 1000 pracowników, więc tych zawodników jest naprawdę dużo.
Jest czego wybierać. Ale chyba byliście kiedyś takim zespołem międzynarodowym, dobrze pamiętam? Czy nadal to tak funkcjonuje?
Tak. W tym roku mamy zawodnika z Turcji, mamy stałego, bardzo, bardzo solidnego zawodnika z Tunezji od początku sezonu, od początku Redboxa tak naprawdę z nami gra. Ta liczba obcokrajowców się ciut zmniejszyła, ale jest napływ nowych ludzi. W naszym środowisku jest bardzo międzynarodowo, także liczyłbym jeszcze na kilka nowych twarzy.
Szukam kandydatów na gwiazdy. Czy takie są w waszym zespole? Mogą być, które pokażą coś ekstra?
Znaczy, naszym atutem zawsze była gra zespołowa. Mamy kilku fajnych strzelców. Szymon Przetacki raz był królem strzelców drugiej ligi, Grzesiu Zając, ale nie chciałbym wyróżniać, ponieważ mamy solidnych zawodników, Karol Grządka w obronie, Sergiusz Byczkowski, człowiek historia, legenda naszej drużyny. Myślę, że by było krzywdzące, gdybym tutaj musiałbym wymienić bardzo wielu, wielu zawodników. Naszym atutem jest zawsze gra zespołowa i zawsze była gra zespołowa i tym wygrywaliśmy nawet z najsilniejszymi drużynami.
No to kto może ruszyć w pogoń za Kubartem? Może Bombardierzy, może Port Lotniczy, a może na przykład EC Wybrzeże.
Jesteśmy przyzwyczajeni do porażek i do zwycięstw.
To znaczy, że się rozkręcacie, bo po dwóch porażkach zwycięstwo, więc forma <laughs> złapana?
No chyba tak, chociaż no, ta ostatnia porażka to podejrzewam, że to będzie z liderem. Ci chłopacy chyba są najlepsi.
Mocny zespół, tak?
Tak, bombardierzy. To mocny zespół, widać, że chłopaki mocno grają. Nie daliśmy im rady.
EC Wybrzeże początek sezonu ma rzeczywiście ciężki. Grało już z Kubartem, a w najbliższym meczu zagra przeciwko Bombardierom.